Witajcie, moi drodzy, w kolejnej sesji War Robots. Chyba będę musiał zmienić troszkę tą zapowiedź, jeśli chcę grać w coś innego, a chcę grać w coś innego, ale jeszcze nie wiem, jak zapowiadać, że jestem. Coś wymyślę. Dobra, ale ja nie w tym temacie. Słuchajcie, grałem sobie ostatnio, jak pewnie pamiętacie, w tą eksterminację. Mogę zagrać jeszcze raz, ale pamiętacie, tam był taki wielki robot, który chyba był niezniszczalny i był dość irytujący, bo bombardował rakietami. Zresztą dużo tam było tych rakiet, dużo rakiet i kleszczy. <clears throat> Wpadłem na pewien pomysł. Popatrzcie, mamy naszego Leonarda na koncie i chcę go troszeczkę przebudować. A co tutaj zrobię? Słuchajcie, on w tej chwili jest jako Laser Master praktycznie, ale spróbuję zmienić. Spróbuję go dostosować do tej misji, którą mu tam powierzę, czyli walkę na tej mapie. Dorzucę mu kramolę. 3 kramole. Tu mam tylko dwie. Przy czym ta kramolka jest taka sobie. Zapożyczę chyba sobie dwie kramolki stąd. Zdemontuj. Stąd też zdemontuj. Przy czym ten robot pewnie mi się przyda, więc będę musiał jeszcze do niego wrócić. Ale to za chwilkę. Dorzucimy kramolkę. Gdzie ona jest? Ach, przydałaby się jakaś tutaj wyszukiwarka. Uzbrój. Tu już jest tutaj. Leonard ma 3 lekkie bronie i jedną ciężką. I ta jedna ciężka będzie, w sumie nie będzie bronią. Spróbuję go troszeczkę zabezpieczyć. Popatrzcie, mam tutaj takie coś Ancile. Ancile jest to taka nakładana na robota tarcza i Leonard idealnie się do tego nadaje. Ta tarcza blokuje pociski kinetyczne i uwaga, wybuchowe. Liczę, że ochroni mnie to właśnie przed tymi rakietami. Byłoby cudownie. Oczywiście nie odbudowuje się to tak super szybko, 1860 na sekundę. Może to być za mało, ale jak będę uważny, to może się uda. A przy okazji wyposażyłem tutaj go w takiego drona, Persefon. Drony nadal istnieją w grze. Ten dron jest dronem takim naprawiającym. On strzela, tak jak widzicie tutaj napisane, do sojuszników cząstkami energetycznymi. Wiecie, to jest gra zespołowa, prawda, więc naprawianie innych też leży w mojej gestii. Aczkolwiek w trybie, który chcę tutaj wytestować, no to akurat naprawianie innych się nie przyda, bo nie ma innych. Ale Persefona leczy też mnie. 800 punktów wytrzymałości.
na sekundę. I to chyba będzie efekt tymczasowy. Przywraca, efekt działa bez aktywacji. Raz na jakiś czas. No dobra, czyli liczę na to. A jeszcze dodatkowe obrażenia, ale od punktu czwartego. No dopiero musiałbym ulepszyć. O, widzicie, kolejna rzecz do ulepszania jest potrzebna. No dobra, mój dron na poziomie 1 nie będzie na razie ulepszony. No okej, no i w takiej postaci wyślę naszego Leonarda na pole bitwy, ale jeszcze muszę tutaj coś... A, Kaczela, tak to się nazywało? Tak to się nazywało chyba. Dorzucę. W sumie tak naprawdę nieważne co tu dorzucę, chcę sobie zwyczajnie sprawdzić, jak się spisze Leonard, więc jedziemy. Dobra, do bitwy, eksterminacja, boom. No, jeszcze jedno boom. Dobra, a to co widzicie tutaj tak przez chwilę, to jest to nowy robot w ogóle. Dragon się nazywa? Jakoś tak, skomplikowany taki i ma 6 miejsc na broń. Masakra, tak, 6. Okej. Powinienem uciekać. I zaczęło się. Kurczę. Najgorsze, że on strzela też energetycznymi. I to jest ten problem. Nie mam jak się schować w tej chwili. Widzicie, Leonard, no, nie jest za szybkim robotem. A, dobra. Ale tarcza obroniła mnie przed wybuchami. Ja. Zobaczmy, czy w ogóle da radę. Lecą, lecą rakiety. Kurczę, troszeczkę życia mi zabiera, ale tarcza pochłania sporo tutaj punktów wytrzymałości. Niestety, nie wszystko. Widać, że promień rażenia tych rakiet, a bo one mają jakiś taki inny efekt wypalania. O, przed tymi mnie ochroniło całkowicie. <laughs> Pomysł chyba jest dobry. Tylko wykonanie kiepskie, tak? <laughs> Nie, pomysł jest dobry, ale widzicie, on strzela czymś takim jeszcze dodatkowym, jakimiś takimi wypalającymi, tak jak Kid ma. Kojarzycie? Kid ma ten efekt stove, który właśnie wypala okolice i to chyba jest coś podobnego. Sięgnę go tam? Nie sięgnę. A tego, a tego, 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 tego sięgnę. Dobra. Kleszcze ruszyły. Ale jeśli chodzi o rakietki, no to... Ej, uciekaj ode mnie, uciekaj. Dobra. To widzicie, to działa. <laughs> Tymi rakietami nie muszę się już martwić.
Teraz kwestia tylko nałożenia odpowiednich mocnych broni, żeby można było zdobyć sporo punktów. O, bo te zwykłe rakiety, tarcza spokojnie je pochłania. Zarąbiście. No, w końcu miałem jakiś dobry pomysł. Pytanie, czy będę w stanie zdobyć odpowiednią liczbę punktów tą bronią. Widzicie, przyrasta, niby przyrasta, ale to są trzy bronie lekkie. Ostatnio ładowałem Griffinem, dobrze pamiętam? Griffinem ładowałem. Griffin miał dwie średnie albo dwie ciężkie i dwie lekkie. No to nadawało to jednak więcej uszkodzeń niż trzy lekkie, więc może się okazać, że pomimo tego, że Leonard jest tutaj bezpieczny pod tą czapeczką energetyczną, to mogę mieć problem przebić się do wyższego poziomu. No zobaczymy. Rypiemy, rypiemy, rypiemy. Za to ta broń jest dobra na kleszcze. No nie muszę ich namierzać. Pamiętacie, one same fajnie, oho, wystrzeliwują rakiety się. To tych rakiet chyba też się nie muszę bać. Tarcza mnie ochroni, dokładnie. O, na szczęście tarcza Ancile jest... Gdzie ty idziesz, że nie namierzasz się? No. Tarcza Ancile jest tarczą o dość dużym promieniu i nie muszę się w sumie martwić o to, że ten podmuch z rakiet mnie uszkodzi. Muszę tylko zwracać uwagę, żeby nie dostać się... Kurczę, co on taki twardy? Uciekaj, aj. Przeładowanie. No właśnie, nie chroni mnie to przed brońmi energetycznymi. Niestety, jak te kleszcze mnie dojdą, to mam dość przekichane, bo one, widzicie, też mają efekt stołów i wypalają okolice. I zrobiłem gafę zrobiłem. No okej, dobra, spróbujemy zaraz następne podejście i jeszcze raz zobaczę, jak to się sprawdzi. Teraz dogram sobie do końca, ale za chwilę wracamy do Leonarda i mam nadzieję, że teraz będę bardziej uważniejszy i nie dopuszczę tych kleszczy do siebie.
No i jeszcze raz jestem na mapie. Jak widzicie, one chyba zawsze są takie same, te mapy. Kurczę, znów muszę uciekać i to jest problem, bo on będzie mnie tu właśnie pruł tym swoim bazyliskiem i niestety przez to stracę kupę życia. Uff, dobra, najgorsze są te szare obrażenia, bo ich nie odbuduję. Te to jestem w stanie sobie modułem tutaj wziąć. O, no i te wybuchy jego, kurczę. Dobra, muszę teraz pamiętać, żeby nie przegapić inwazji kleszczy, bo jak widzieliście ostatnio, dopuściłem je do siebie za blisko, a wtedy ta broń nie jest przeciwko nim skuteczna, bo muszę celować ręcznie i one się nie namierzają. Te pociski wystrzelone nie namierzają się na kleszcza. Więc muszę zachować co najmniej te 150 metrów, zignorować rakiety. Ej, kiedy Persefona mi w ogóle buduje życie? To było, że raz na jakiś czas w opisie, co nie? No dobra, mam nadzieję, że... Aha, dobra, idą kleszcze. O, widzicie, jak się namierza, to jest spoko. Ale muszę to mieć na uwadze właśnie, żeby kurczę nie przedawkować i nie wystawić się na tego bazyliszka jego. O. Ten nie idzie. Tu. Też nie. Dobrze, tego. Tego. O, jeżeli zachowa się odpowiednią ilość... Kurde, zmienili chyba teraz 200 metrów musi być na uzbrojenie się. Widzieliście, już nie chciało się uzbrajać, jak był poniżej. Wcześniej było to 150 metrów. No dobra. O nie, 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 nie. Będziesz bazyliszkiem. Te rakiety mnie nie ruszają. Mój Ancile spokojnie pochłania. Dobre to jest. Szkoda, że nie ma takiej opcji, żeby ten Aegis, prawda, ten taki fioletowy, czy nawet żółty, dawać... Jak sobie tu ustawię? Dawać na robota. Nie wszystkie to mają, a no niektóre mogłyby skorzystać, prawda? Jak na przykład ten Leonard, który generalnie jest mułowaty, jest wolniutki. Nie, tutaj nie będę szedł. Więc fajnie, jeżeli byłby chroniony. Gdzieś się powinny z tyłu pojawić te wieżyczki rakietowe. Pamiętacie, takie wyskakują. <clears throat> Ale coś widzę, że Persefona nie do końca ma ochotę mi tutaj życia przywrócić. <clears throat> 137 tysiaków mam.
Dobra, nie uniknę go. Dobra, użyję sobie modułu. Aha, inwazja. Idzie. Tam jest. Dobra, tu kolejny. Idzie, nie namierza się. O. Muszę na to uważać. Bum. I bum. Tam jest. O, tu idzie. A, jeszcze jest tu przeładowanie. Tak się wydaje, ale trzeba, kurczę, parę rzeczy mieć tutaj na uwadze. A, dobra. Prawie mnie dopadł. Widzicie, no nie jest łatwo. Jeżeli ta fala jest większa, to te pociski są troszeczkę za słabe. Być może dlatego, że te kramolki tutaj... Czy jedna kramolka jest słabiutka i no to na pewno też wpływa na kleszcze. Fajnie, że w sumie one nie są jakieś super twarde, no ale są liczne i każdy może zająć. Są niebezpieczne z bliska. Aha. A, i jak tu teraz przejść? No dobra, i bazilisk. No dobra, pruję w ciebie. A on we mnie. Dobra. No, idź Leonardzie, nie za... O kurczę, gdzieś jest. Muszę się odsunąć. O, tam jest wieżyczka. Sięgnę ją stąd? Sięgnę ją. O, ta wieżyczka mi nic nie zrobi na szczęście. Bo ona strzela konwencjonalnymi rakietami, które jak widzicie moja tarcza Ancile spokojnie łyka. A ten tu stoi. Aha. No, nie namierza się przy tym. Dobra, czyli wybuchy spoko. Pomysł dobry. Pomysł dobry miałem, muszę przyznać. I to rzeczywiście ma rację bytu. Niestety twórcy tego trybu się... No, twórcy tego trybu, wiadomo, że to Pixonic, niestety się zabezpieczyli i ten czołg wielki, no czworonożny, który tu jest, strzela też... O, strzela też innymi rodzajami broni energetycznymi. Tak, 200 metrów jest teraz. Dopiero się po 200 namierza. No, strzela takimi pociskami, które penetrują moją tarczę.
Ej, jak tu będę stał, to mogę w sumie w niego pruć. Ale nie, chyba nie wszystkie się namierzają. No, ja się odsunę dla bezpieczeństwa troszeczkę. O, teraz wchodzi w każdy. O, prawie tam nadal coś nie do końca. Teraz dostaniesz każdym? Ach. No, Persefona coś nie do końca mi tutaj tego życia daje, więc ten robot tu się nie sprawdzi. Przydałby się jakiś bardziej ochoczo dający mi tego życia. Kurde, jak się tego tutaj... No czekaj, corner shoota? Fuck, on tu idzie. A, mój Leonard jest wolniejszy niż jego efekt wypalania. Aha, zaczęło się. Inwazja. Kleszcz. Ale mnie dosiadł. Nie zauważyłem go. Skąd one wyłażą? Kurde, no z bliska są straszne, widzicie? Aj, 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 aj. No dobra, okej, widać, sprawdziło się. Sprawdziło się, ale brakuje troszeczkę siły uderzenia mimo wszystko. I chyba będę musiał coś... Czym ty strzelasz do mnie? Jeszcze innego wykombinować. Ale na razie dokończę tutaj tytanem. No i zobaczymy, ile mi się uda punktów zdobyć. Tu mam... Aha, no właśnie. Tytan niestety jest wrażliwy na rakiety. I co prawda kradnę sobie tutaj życie z tych kleszczy, ale jednak szarych ubywa. Boom. Kleszcz zniszczony wybuchem. Ej, sporo tych kleszczy jest. Nie fair. Gdzie one tam łażą? O, tu. Boom. Na szczęście wybuch tutaj Artura jest w stanie pozbyć się tych kleszczy. Mam tylko oczywiście nie za wielki zasięg, więc to też muszę mieć na uwadze. Bum. Ej, ten jest inny. Różne są te kleszcze. Widzieliście? Teraz pluję kwasem. Kurde, molek, uciekaj ode mnie. Z tymi rakietami. Ten pluł kwasem. O, jest twardszy. Jeden wybuch go nie załatwia. Dobra, jak stanę sobie tutaj, to ten mnie nie widzi. O kurde, ale ich jest.
Bum. Póki kleszcze nie zaczną strzelać, to będzie spokojnie. Na razie strzelają kwasem. Kwas ma niewielki zasięg, więc kleszcz musi do mnie podejść. Tutaj jestem chroniony przed rakietami. Ale z drugiej... O kurde, ej, belka tu jest. Ale jajca. Ta belka zablokowała. Heh. Kiedyś jej tu nie było. Okej, czyli tytan nie przejdzie tędy. Ciekawostka. Dobra. Tego nie wiedziałem. Tu idziesz jeszcze. Na szczęście ten duży póki co mnie nie sięga. Okej, zwycięstwo. No. <clears throat> Zwycięstwo, czyli przeżyłem. Ale jednak nie miałem za dużo punktów. Popatrzmy. 1 300 000. No mało. Ostatnio było lepiej, więc muszę troszeczkę popracować nad wyposażeniem jakiegoś robota w tarczę albo mieć innego robota z tarczą. Bo widać, że koncept tarczy jest tutaj jednak bardzo dobry. Tarcza, pole siłowe czy coś w tym stylu. Coś, co ochroni przed tymi wybuchami. Pomysł jest dobry, no ale brakuje troszeczkę tutaj mocy. To są troszkę za lekkie, żeby... za lekkie bronie, za słabe, żeby wytrzymać co większe fale. No i jest problem jednak, że sama tarcza przepuszcza broń energetyczną. No cóż, chyba trzeba będzie poszukać innego robota, ale to następnym razem. Tymczasem dzięki za oglądanie, do następnego. Cześć.